Tym, tyrym, tym, tym. Miau.
Witamy na pierwszej edycji Licealiady. Naszymi gośćmi dzisiaj jest klasa biol-chem i Matgeo. Proszę Was o przedstawienie się.
Julka trzecia C.
Weronika.
Paulina.
Dobrze, i druga drużyna?
Dawid, druga E.
Nina.
Kacper.
Dobrze, zaczynamy. Poproszę kapitanów drużyn o podejście do pierwszego pytania. Zapraszam. Dobrze. Pytanie brzmi: Jakie są najbardziej charakterystyczne rzeczy dla naszej szkoły? Dobrze. Julia była pierwsza. Jaka jest twoja odpowiedź?
Kotek.
Dobrze, zobaczymy, czy mamy taką odpowiedź na tablicy. Bardzo ładnie, jest to najwyżej punktowana odpowiedź. Yy, Chcecie pytanie na siebie, czy na drużynę przeciwną?
Na siebie.
Dobrze, to zapraszam z powrotem. Dobra. Yy, czy masz jakieś pytanie, masz jak, jakiś, jak, jakiś inny pomysł, to jest najbardziej charakterystyczne dla naszej szkoły?
Coachu.
Dobrze, czy jest taka odpowiedź na tablicy? Bardzo dobrze. Kolejne punkty dla was. A czy ty, Paulino, masz jakiś, jakiś pomysł?
Trzy piętra.
Trzy piętra. Czy mamy taką odpowiedź na tablicy? Niestety pierwszy błąd. Pytanie wraca do Julii. Pięć.
Curie TV.
Dobrze, zobaczymy, czy mamy taką odpowiedź na tablicy. Niestety nie. Dobrze, yy, ostatnia, wy możecie się już naradzać. Mamy ostatnią próbę. Ej, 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 ej. Bez podpowiadania tam.
Nasza Maria Skłodowska.
Zobaczymy. Niestety nie. Macie szansę na przejęcie pytania. Co jest najbardziej charakterystyczne dla naszej szkoły? Ym, Po kolei najpierw każdy odpowie i potem kapitan da ostateczną odpowiedź. Co twoim zdaniem jest najbardziej charakterystyczne dla naszej szkoły?
Um, a może zacząć od tej strony? E,
Dobra, czyli nie mam pomysłu.
Pomnik może?
Dobra, i ostatnia. Kapitan, ostateczna decyzja.
To ja powiem pan Jeszka drugi raz.
Dobra, zobaczymy. Niestety brak takiej odpowiedzi na naszej tablicy. Pozostałe odpowiedzi to było uczniowie, dobra atmosfera i kolor czerwony. Dobrze. Y, To były odpowiedzi od naszych ankietowanych, czyli od ogólnie uczniów naszej szkoły.
Czwarta do kłamstwa.
A ja nie, a ja nie robię.
Dobra, y, przechodzimy do kolejnego pytania. Zapraszam, zapraszam kolejne osoby. Zapraszam kolejne, zapraszam kolejne osoby do odpowiedzi na pytania.
Dobra, a pytanie brzmi. Jakie dźwięki doprowadzają ludzi do szału? Proszę bardzo.
Dzwonek?
Dzwonek. Zobaczmy, czy mamy taką odpowiedź na tablicy. Bardzo dobrze. A jaką, jak, jaki jest twój pomysł?
Radiowęzeł.
Radiowęzeł. Czy jest taka odpowiedź? Niestety takiej odpowiedzi nie mamy na tablicy. Pytanie e, na siebie czy na przeciwników?
No na siebie, no.
Na siebie? Dobra, to zapraszam. To idziemy teraz dalej. E, Twoim zdaniem, <laughs> jakie dźwięki doprowadzają ludzi najczęściej do szału?
Dźwięk pralki.
Dobrze, czy mamy taką odpowiedź na tablicy? Niestety nie. Pamiętam, że to odpowiadali uczniowie, ale dobra, dobra, <laughs> okej. E, Twoim zdaniem, Julio, co najbardziej doprowadzi ludzi do szału? Jakie dźwięki?
E, Tak generalnie dź- dźwięki.
Czy mamy odpowiedź generalnie dźwięki? Niestety nie mamy takiej odpowiedzi. Dobrze, e, dalej. Weronika, jakie twoim zdaniem?
Y, Dźwięki z filmików na biologii.
Czy mamy odpowiedź dźwięki z filmików na biologii? Niestety nie. Może, no, mam nadzieję, że już się naradzaliście. E, jaka jest wasza odpowiedź? Znaczy, takim być pomysł.
Em, Dobrze, a więc moim pomysłem jest. em,
Okej, dalej.
Tarcie widelca o talerz.
Dobra, i ostatnie?
Paznokciem o tablicę?
Dobra, czyli to wasza ostateczna odpowiedź.
Która?
No, paznokieć na, <laughs> paznokieć na tablicę.
Nie, ja bym powiedział talerz na widelec.
Talerz na widelec, dobra? Czy mamy taką odpowiedź? Niestety takiej odpowiedzi również jest brak. Okej, a jakie były ogólne odpowiedzi? Krzyki, piski, chrapanie i szuranie krzeseł. E, Zapraszamy trzecich uczestników do odpowiedzenia na trzecie pytanie. Dobra. Zrobimy tutaj. O. Dobra. Trzecie pytanie brzmi. Co uczniowie robią na przerwie? Paulino, co uczniowie robią na przerwie?
Chodzą do toalety.
Chodzą do toalety. Czy mamy taką odpowiedź na tablicy? Bardzo dobrze. A czy jaki ty masz pomysł? Może będzie wyżej punktowany.
E, i, no.
Yy, czy mamy taką odpowiedź na tablicy? Idą zaczerpnąć świeżego powietrza. Bardzo dobrze. Pytanie dla siebie czy dla przeciwników?
E, dla siebie, dla siebie.
Na siebie, dobrze. To zapraszam do drużyny. Dobra. Jaki, jaki ty masz pomysł?
Idą do sklepu.
Idą do sklepu. Czy mamy taką odpowiedź na tablicy? Bardzo dobrze. Dalej.
Mm. Uczą się.
Okej, zobaczymy, czy jest taka odpowiedź. Niestety brak. Nasi uczniowie się nie uczą. E, dalej.
Mm. Spędzają e, czas na e, odpoczynku od lekcji.
Dobra, czy jest odpowiedź odpoczywają? Bardzo dobrze. E, ostatnia szansa, ostatnie, ostatnia, no nie ostatnia szansa nie, ale ostatnie, pyt- ostatnia odpowiedź, jaką możecie udzielić.
Robią ściągi.
Dobra. Niestety kolejny błąd, możecie się już naradzać.
Mm. Mogą się spotykać z, in... z uczniami z innych klas?
Czy spotykają się z uczniami z innych klas? Niestety błąd. Przechodzimy do drużyny biol-chem. Jaki wy macie pomysł?
Myślę, że mogą siedzieć na telefonach.
Tak jak koleżanka.
Potwierdzam te, tak.
A
Potwierdzam, potwierdzam tą decyzję.
siedzą na telefonach? Dobra, zobaczymy, czy jest taka odpowiedź. Niestety nie. A ostatnią odpowiedzią było... Jedzą. Dobra. Y, teraz tutaj nie wiem, kto przegrywa. Chcesz mi powiedzieć, kto przegrywa?
Idziemy w łeb.
Dobra. Ale mam dla was szansę na zdobycie dodatkowych punktów. Uwaga, jeżeli powiecie jakiś żart związany z waszym profilem, no to jesteście w stanie dostać dodatkowe 5 punktów. Jak będzie bardzo fajny, to może 10.
Narada, narada.
Y, Tak, możecie się naradzić, chwilę, chwilę damy i zobaczymy. Ko- Na razie wygrywa biol-chem o 3 punkty, więc e, tutaj może się dużo pozmieniać aktualnie w tym pytaniu. I myślę, że w takim razie możemy zacząć od drużyny Matgeo.
Jak wita się geograf? Witam państwa.
Okej, dobrze, przechodzimy do drużyny biol-chem.
U nas odpowiada Paulina Pliszka.
Okej.
Jakie jest ulubione urządzenie biolchemów? Komórka.
Dobrze, tutaj e, zapraszam Blankę z, za kamery i zdecyduję, który żart był lepszy. Zapraszam, brawa. Kto twoim zdaniem powinien dostać 5 punktów, a kto 10?
Ciężka decyzja. Mm, No, geografowie. No można powiedzieć, że było to zabawne, ale jednak komórka jest dobrą odpowiedzią.
Brawa! Dla drużyny biol-chem 10 punktów, a dla drużyny Matgeo 5. Dobra, y, zapraszamy kolejnych uczestników. Z powrotem kapitanowie. Dobra, damy tutaj sobie na środeczek. Dobra, weźcie tak bardziej, żebyście nie widzieli pytania. A pytanie brzmi. Co nauczyciele robią w pokoju nauczycielskim? Dobra.
Co nauczyciele robią?
Obgadują uczniów?
Dobra, zobaczymy, czy mamy taką odpowiedź na tablicy. Bardzo dobrze, ale nie jest ona najwyżej punktowana, więc damy jeszcze szansę tutaj Julii.
Piją kawę.
Piją kawę. Czy jest taka odpowiedź? Jest, ale niestety jest niżej punktowana, więc zapraszam do siebie i yy, bierzecie na siebie pytanie, czy oddajecie koleżankom?
Na siebie, oczywiście, że na siebie.
Dobra. To co twoim zdaniem nauczyciele robią w pokoju nauczycielskim?
Mogą robić sprawdziany je, zapisywać.
Dobra, czy robią sprawdziany? Niestety pierwsza błędna odpowiedź. Twoim zdaniem co robią?
E, dobrze się bawią.
O, dobra, czy dobrze się bawią? Okej, niestety nie ma takiej odpowiedzi. Narada, a jeszcze tutaj pytanko. Macie dalej szansę.
Y, Do mnie?
Tak.
Em, Rozmawiają.
Czy jest odpowiedź rozmawiają? Jest ona najwyżej odpowie- e, punktowaną odpowiedzią. Ale mamy jeszcze dwie na tablicy, więc proszę bardzo.
Mm, mogą. Nie mam pojęcia.
Dobra. Ko- Niestety jest to e, ostatni X i przechodzimy do drużyny biol-chem.
Nie, nie wiem pojęcia.
Waszym zdaniem, co nauczyciele robią e, w pokoju nauczycielskim?
No, jedzą. No.
No według nas jedzą.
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 Dobra, czyli ostatnia odpowiedź jedzą.
Jedzą, jest.
Dobra? Jest taka odpowiedź i punkty przychodzą do was. Tak, wszystkie punkty przychodzą do, do nich. E, Więc zapraszamy teraz e, ostatnie pytanie. I Jeszcze ostatnia odpowiedź. Zapytam mamy. Więc zapraszam ostatnie osoby. Będzie to ostatnie pytanie. Dobra. Dobra. Czekamy. A ostatnia, ostatnie pytanie brzmi. Jakie rzeczy ludzie gubią najczęściej? Dobra.
Pieniądze.
Pieniądze. Czy mam odpowiedź pieniądze? Niestety nie. A waszym zdaniem, co ludzie gubią najczęściej?
No ja bym dała telefon.
Telefon. Czy mamy odpowiedź telefon? Jest to najniżej punktowana odpowiedź, ale znajduje się na naszej tablicy, więc zapraszam. I czy bierzecie pytanie e, na siebie, czy oddajecie przeciwnikom?
No na siebie bierzemy.
Dobra. To Pliszka, twoim zdaniem, jakie rzeczy ludzie gubią najczęściej?
Myślę, że klucze.
Klucze, dobra. Czy mamy taką odpowiedź na tablicy? Jest to najwyżej punktowana odpowiedź. A twoim zdaniem, co ludzie gubią najczęściej?
Kurczę, kurczę. Kurczę. Hmm. Hmm.
Nie naradzamy się.
Portfel?
Portfel. Czy jest taka odpowiedź? Nie, no, pojawiły się już pieniądze, więc yy, dobra. Yy, dalej, co twoim zdaniem ludzie gubią?
Myślę, że skarpetki.
Skarpetki. Czy jest odpowiedź skarpetki?
Niestety jest to drugi X, wy możecie się już naradzać. I idziemy teraz tutaj do Pauliny.
Gumki do włosów?
Czy jest odpowiedź gumki do włosów? Niestety nie. Teraz wasza kolej. Co waszym zdaniem ludzie gubią najczęściej?
Dokumenty.
Dokumenty. E, czy na pewno jesteście pewni, że chcecie odpowiedzieć Google dokumenty?
Tak.
Na 100%.
Na 100%.
No dobra, czy mamy odpowiedź dokumenty? Niestety nie. A odpowiedzi były takie. Słuchawki, biżuterię i godność. W pierwszej edycji Licealiady e, drużyna Matgeo zdobyła a drużyna biol-chem zdobyła 200 samym wygrywając pierwszą edycję Licealiady. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Gratulacje. Dobra, to wszystko. Dziękujemy bardzo.
W pierwszej edycji Licealiady chcemy wam wręczyć tą oto nagrodę. Ludwik, pamiętajcie o higienie. Proszę bardzo.
I za tak potężne zmiażdżenie stwierdziliśmy, że damy jeszcze nagrodę od nas. Proszę bardzo, do zestawu.
Dziękujemy bardzo. Jest to. Ba- znaczy to dla nas bardzo dużo. Pomimo tego, że nie jesteśmy na humanie, to jest powszechne. Powszechna wiedza jest taka, że osoby po humanie sprzątają, ale jak widać, biolchemy też się do tego nadają. Dziękujemy bardzo.
Super!